Witajcie kochani w kolejnym filmiku z recenzją książki. Dzisiaj przychodzę do Was z thrillerem psychologicznym, więc dawno takiej tematyki u mnie nie było, a jest to książka Anny Platt, Ten, kogo kochasz, nie umiera. Tak się prezentuje książka, taka tajemnicza. Jest to książka, taki trochę thriller, trochę kryminał, ale też są przeplatane wątki miłosne. W książce poznajemy trzy różne historie, które w międzyczasie łączą się w pewną całość. Pierwszą naszą bohaterką jest Lena, która bardzo dużo przeszła w swoim życiu różnych dramatów, ciężko jest jej się pozbierać po tym wszystkim i postanawia zacząć spełniać swoje marzenia. Jednym z nich było otwarcie pensjonatu, więc postanawia na Majorce kupić hmm, działkę, gdzie taki pensjonat otworzy. Wszystko by było dobrze, gdyby nie to, że podczas budowy na jej działce zostają znalezione czyjeś zwłoki. I jak się domyślacie, niestety, ale wszystkie prace zostają zatrzymane aż do wyjaśnienia tego, tej sytuacji. Kobieta jest załamana, troszkę przerażona tą całą sytuacją i ma wrażenie, że tak naprawdę nikt się nie chce zająć i odkryć, kim jest ta osoba, która jest na jej działce, a właściwie te zwłoki. Więcej o tej historii nie mogę Wam powiedzieć, ale kolejną bohaterką jest Bianka. Bianka jest trochę zagubiona w swoim życiu i wdaje się w bardzo gorący romans ze swoim szefem. Tutaj jest bardzo emocjonalna relacja, ponieważ Bianka pragnie miłości, pragnie bliskości, pragnie widywać się z tym mężczyzną, a on ma żonę i rodzinę, co wyklucza kontakty ze swoją kochanką w między hmm, kontakty wtedy, kiedy Bianka by chciała, a kobieta chce z mężczyzną spędzać jak najwięcej czasu. Okazuje się, że dzieje się coś bardzo dramatycznego, co wezmą ze sobą chyba aż do grobu. Nie mogę Wam powiedzieć, co się między nimi wydarzyło, ale mają bardzo, bardzo mocną tajemnicę. W książce jest również wątek osoby, która zaginęła wiele, wiele lat temu i nadal niektóre osoby wierzą, że ta, ten ktoś odnajdzie się. Także to jest taki wątek też nadziei, wiary, że może jakoś to będzie, że się ułoży. No i ostatni nasz bohater, który też nie ma łatwo w życiu, jest to Shane. Mężczyzna, który myślał, że wszystko ma dobrze poukładane w życiu, ale jednak okazuje się, że wcale tak nie jest. Jego ojciec trafia do szpitala, jest bardzo chory i potrzebuje leczenia bardzo pilnego. Niestety podczas tego, tej wizyty w szpitalu jego syn dowiaduje się o bardzo dziwnych rzeczach, o których nie miał kompletnie pojęcia. Uświadamia sobie, że całe życie jego rodzice go okłamywali, żył w takiej niewiedzy i był, był całkiem kimś innym, niż mu się wydawało. Chyba to jest dobre słowo. Także bardzo skomplikowane historie, poruszają bardzo ważne tematy, trudne tematy dla naszych bohaterów. Każdy z nich jest bardzo zagubiony, każdy czegoś innego pragnie. Shane pragnie odkryć yy, prawdę o swoim istnieniu, o sobie. Bianca pragnie miłości i chce związać się z mężczyzną, który pomimo, że coś ich łączy, to nie jest do końca pewien swoich uczuć, relacji. Oraz Lena, która walczy z utratą bliskich, walczy ze swoimi demonami i pragnie zacząć żyć inaczej, pragnie zrobić coś dla siebie i żeby to jej życie jakoś się lepiej potoczyło. Książka bardzo, bardzo wciąga. Nie chcę Wam za dużo opowiedzieć, bo bym zdradziła zbyt wiele szczegółów, a myślę, że warto ją przeczytać, bo ciężko się od niej oderwać. Są tutaj historie przeplatane w taki sposób, że czytelnik nie pogubi się kompletnie, także jak najbardziej fajnie poprowadzona fabuła. Bohaterzy są naprawdę zagubieni i troszeczkę hmm, samotni, chyba tak mogę powiedzieć, ale końcówka naprawdę mnie zaskoczyła i bardzo fajnie, bo tego właśnie od tej książki oczekiwałam. Jedynie co mi zabrakło w tej historii, to tego, że po prostu ja zawsze jak czytam książki, to próbuję się utożsamić z jakimś bohaterem, żeby się wczuć w niego i tak jakby przenieść się w ten świat historii, ale tutaj kompletnie nie mogłam się w żaden, właściwie żadnego bohatera wczuć, bo każdy był taki całkiem inny, każdy miał jakieś takie straszne problemy i takie inne charaktery. Kurczę, no nie potrafiłam się z nimi za bardzo utożsamić, więc byłam tylko bacznym obserwatorem tej scenki, co się wydarzyło. Także no fajna odskocznia, naprawdę podobało mi się. Teraz sięgnę na pewno po jakąś taką weselszą książkę dla odmiany. No i niedługo, kochani, będzie trzeba sięgać już po świąteczne pozycje, także ja już się nie mogę doczekać. Myślę, że już może w przyszły weekend przeczytam, może w tym tygodniu już właściwie będę czytać coś świątecznego, fajnego, żebym Wam mogła polecić. No a reszta chyba książek zostawię na grudzień, bo właściwie ten czas tak szybko leci, że nie wiadomo kiedy, a zaraz będą święta. Także ja już troszkę myślę o w ogóle vlogmasach i w ogóle dajcie znać, czy Wy też, bo masakra, tak ten czas leci. A już się nie mogę doczekać, gdy codziennie będę do Was coś nagrywać, także mam nadzieję, że będą to w tym roku ciekawe filmiki.
I że będziecie, dajcie znać, czy czekacie na vlogmasy. Myślę, że będą to całkiem inne w tym roku niż poprzednim i będziemy robić coś fajnego. Także troszeczkę planuję i sobie myślę, co będziemy mogli robić, ale wszystko wiadomo, zależy od czasów, gdy, no czy będę go miała, czy nie, bo jak wiadomo, jak też człowiek pracuje, to też nie zawsze ma czas na, na nagrywanie, no i też nie za dużo się dzieje, gdy człowiek pół dnia spędza w pracy. No i chyba, kochani, to tyle. Dajcie znać, czy już czytacie świąteczne pozycje, bo jestem bardzo ciekawa, bo ja już planuję zacząć w końcu. Także to chyba tyle na dzisiaj. Życzę Wam, kochani, miłego dnia i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!